Dawaj, rzucaj Bartek, no dawaj, rzucaj Bartek.
Jędrzej, bliżej!
Jacek jest, Jacek chodzi. Bardzo ładnie, wejdź. Jeszcze raz, ogień. Maciek po linii, graj Bartek. Dobrze jest, Maciek to nie śpi. Bardzo ładnie, gramy, gramy.
Jędrzej!
Gramy Bartek, centruj! Brawo, uderz! Tak, brawo ja, brawo Bartek. Maciek wracaj, no to jest.
Chodź, Filip.
Twoja piła Maciek, Jacek twoja. Po co? Jacek twoja, przyjmij to. Ale.
Prawa strona.
Gramy, gramy Jacek. Bartek ładnie. Ze strzałem! Ze strzałem Bartek, no. Ze strzałem Bartek. Maciek, przyjmij. Puść sobie piłę i uderz. Uderz. Brawo. Jacek. No, Damian nie śpi.
Tak jeszcze trzy sekundy wcześniej, Mikołaj.
Jest. Przejąć, pierwsza głowa. Dobrze, Maciek, Jacek idź. Jacek idź. Maciek, spokój.
Grzechu, spokojniej, tam miałeś luz.
Wyprzedzaj go!
Do boku wjeżdżaj. Do boku wjeżdżaj.
Nie daj!
Brawo, jedziemy. Do boku wjeżdżaj. Teraz zacentruj. Zacentruj, za długo. Wjeżdżaj. Brawo. Damian, Damian, uderz. Głowa, brawo. Brawo, brawo.
Jak twoja, to twoja!
Jędrzej, śpisz? Czy grasz?
Chodź, Patryk. Gramy. Musi, bram, gram, gram, bramka, nie łap, nie łap.
Do końca, Kasper, pomóż Michał!
Dobrze.
Marcin!
Druga strona, Maciek wychódź drugą. Maciek wychódź drugą. No idź pan.
Ja myślę, że
Dobrze.
Brawo! Teraz dobrze,
Twoja pierwsza głowa.
Michał powinien pójść do ataku na
wreszcie!
Maciek dość, głowa trochę nie.
drugą połowę.
No on nie czuje się, nie czuje
Nie da rady?
Maciek wychódź.
się na ataku.
Jedź Damian, jedź Damian, jedź!
Idź, Mikołaj! Grzesz!
I szeroko!
Damian,
Szybciej, szybciej!
Już!
Przegrywacie jeden zero, a ty leży.
Gramy. Gramy, wyjazd, wyjazd, wyjazd. Dobrze, graj. Jedziesz Bartek, Damian.
Tam ci idą.
Do piły Damian, to co to jest?
Tak, Michał, Misiek, wcześniej ten róg do piłki.
Patryk, dla Damiana wejdziesz do piły.
Marcin, uderz, dobrze. Walcz, Miku!
Do Maciek, spokój, Bartka, puść! Jedź Bartek, w pole karne wjeżdżaj sam!
Jędrzej, powrót teraz!
Jedź w pole karne! Maciek, pomóż, dobrze, teraz!
Tam ci walczą.
Brawo.
Super!
Panie sędzio, zmiana, Damian.
Nie ma rogu, bramka!
Bramki od bramki, panowie.
Jędrzej, dobrze było, teraz tak graj!
Bartek, atak!
Misiek, twoja!
Tam
Marcin, do przodu!
Szeroko, szeroko Sapiego. Szeroko, nie swoim skrzydłem, Marcin!
Graj!
Gramy.
Nie swoim skrzydłem! Po co to robisz?
Jacek do środka.
Drugą stronę!
No rzucaj Jacka!
Przerzucić się, kto go kryje?
Nie daj mu!
Michał ma ochotę.
Tak.
Michał, jeszcze raz tak rzucisz aut i sam powiem, żeby sędzia drugą stronę podyktował.
Dobrze, Marcin. Marcin, uderzaj piłkę!
Nie odrywamy nóg, tak?
Marcin! Uderzaj tą piłkę, a nie czekaj!
Jacek, rzucaj! Maciek, wejdź!
Cofnij, cofnij, Michał, cofnij jeszcze, bo on będzie próbował.
Odegraj Jackowi.
Pomóż tu Grzesiowi!
Uderz! Brawo. Spokojnie, spokój, odegraj.
Grzechu miał dwóch teraz na plecach.
Bartek, jedź.
Jędrzej, spokój!
Jedź, Maciek, dojdź, pierwszy jesteś.
Gramy, nie ma faulu, nie ma.
Nie ma, sam się
A jaki faul?
Nie było.
To było bez faulu!
Nie było, nie było.
Nie było faulu.
Jacek, leć na główkę.
Michał, uważaj, uważaj, będzie leciała.
Jacek, głowa!
Dobra.
Licznie.
Jędrzej, a ty gdzie jesteś?
Do boku graj. Do boku Maciek jest, dobrze.
Brawo, Michał, brawo.
No, Bartek uderz. Jedź do niej.
Jędrzej, idziesz ostro!
Maciek na tył, do tyłu Maciek graj.
Nie daj mu!
Maciek, przyjmij to już. Brawo, brawo.
Dobrze.
Maciek, rzucaj. Maciek, rzucaj. Bartek wchodzi. Graj. Jacek. Zagraj Bartek. Rzuć, Maciej.
Jędrzej, nie daj mu grać tą piłką.
Wejdę.
Bij go!
Patrz, gdzie ten bramkarz przechodzi.
Bramkarz cofnij, przypadkowa wejdzie.
Patrz, gdzie ten bramkarz przechodzi, jakie okazji,
Cofnij.
Poparować, dobrze, Grzesiu, dobrze, dobrze, kieruj tym.
zobacz.
No bo co ma robić?
Tak się nie dzieje.
Michał, uważaj.
No!
Poczekaj.
Trochę bramkarzu miał.
Nie ma komu, nie ma komu.
Poczekaj!
Grasz, Mikołaj, no komu zagrałeś piłkę?
Spokojnie, do boku Maciek jest, Maciek jest.
Nie ma komu.
Maciek dojdź. Zastaw się, brawo. Brawo, Bartek jest. Dobrze. No, no, jest! Patryk!